Zanim przyjechałem do Graszyn, zanim wyjechałem z Chamonix, zanim spędziłem kilka dni na festiwalu U T M B słuchając kolumbijskich bębniarzy, biegając z Kasią Solińską, Krystianem Ogły i Courtney Dauwalter, zanim to wszystko się stało, to jakoś musiało się zacząć. Cześć kochani, no to tutaj trwają nerwowe przygotowania. Zobaczcie, jaka trasa mnie czeka. Warszawa. Lecimy do Chamonix na festiwal U T M B. Tam zamierzam zrobić jakiś materiał z miasteczka festiwalowego. Nigdy nie byłem na tym festiwalu, więc jadę. Nagram wam tam jakiegoś vloga fajnego, mam nadzieję, z trasy i z przygotowań, a potem po festiwalu jadę do Graszyn na swój bieg U T M R stumilowy. Tutaj właśnie trwają przygotowania. Zbieram rzeczy. Tutaj jedzonko. O, Mountain Fuel. Tutaj widzicie pasy, kremy, sprzęt, audio, wideo. No jest cały bajzel. Patrzcie tutaj. Rozwalone jestem w trakcie. Jestem w trakcie przygotowań, w trakcie pakowania się. Jeszcze trzeba załatwić rzeczy związane z pracą, związane ze szkołą córki. Jest kupa latania dzisiaj, ale e, jestem przeszczęśliwy, że wyjeżdżam. Uwielbiam też te przygotowania. Za kilka godzin wsiadam w moją furę i tnę prosto w Alpy. Spakowany wózek, blachat na głowę i śmigamy. Co to będzie się działo dzisiaj na trasie? Słuchajcie, jest osiemnasta dwadzieścia pięć. Nie wiem, gdzie dojadę, ale chcę dojechać jak najdalej, kimnąć się na autostradzie i potem jechać dalej. Jeszcze dwie rzeczy trzeba załatwić. Jedna rzecz to jest wpaść oczywiście do Krowarzyw na pożywienie na drogę, a druga rzecz to trzeba wpaść do studia i wziąć jeszcze troszeczkę gadżetów filmowych.
Pan nagrywa?
Tak, nie można?
Nie jest zakaz ewidentny.
A, a. Wygonili mnie ze stacji. Nie wiedziałem, że nie można kręcić na stacji, słuchajcie. Wygonili mnie, ale za to mieli hot doga. Twierdzą, że jest wegański. Nawet jeśli, no to niezły shitex. Natomiast czasem lubię sobie wciągnąć takiego shitexa. Wy pewnie też, co? No to jadziem. Na Wrocław. Robimy łóżeczko. O, także tak właśnie rozkłada się łóżeczko u mnie w samochodzie. Teraz cztery godzinki snu i dalej w drogę. Peace out. Czwarta. O czwartej postanowiłem, że jeszcze trochę pośpię. Jest czwarta czterdzieści sześć. Róbmy ten dzień. Ostatnia stacja w Polsce. Ceny są z kosmosu. No ale co zrobić? Trzeba zatankować, lecieć dalej. Jakieś śniadanko trzeba zjeść. Kawusie przytulić. Cokolwiek. Cały dzień w samochodzie dzisiaj przede mną. Abu. Ha, już teraz wiem, kto wypełnia te karteczki. Zawsze próbuję, żeby mi podawały kawę w moim termosie, ale to się nigdy nie udaje. Niegotowe są systemy na to. Przystanąłem na stacji, gazu znowu nie ma, ale muszę chwilkę odpocząć. Tutaj mamy Burger Kinga, gdzie bywają dobre burgery wegańskie. Zobaczymy, czym jest w stanie mnie ta stacja uraczyć. Coffee Fellows. Mają niezłą kawusię tutaj. Pewnie znowu nie mogę tu kręcić, więc adios. No niestety, kochani, tutaj wszystko zamknięte, Burger King zamknięty. Dostałem kawusię i wegańską kanapeczkę. Pysznie, pysznie wygląda. Jest całkiem spoko. I zaraz rozciągnę nóżki i jadę dalej.
Super, kochani, znalazłem gaz. Będzie tankiren. Uuu, nie mam przejściówki. Nie mam przejściówki. Ale dobra masakra. Żeby dostać to, czyli odpowiednią końcówkę, musiałem im dowód zostawić. Zero zaufania. Wychodzi na to, że gaz kosztuje tutaj trzy sześćdziesiąt trzy, a w Polsce najdroższy na autostradzie to dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Życie. I tak dużo taniej niż benzyna. Co? Zobaczcie. Czerwono. Czerwono. Bu, bu, bu. Dobra, robimy przerwę. Trzeba coś zjeść i zrobić siusiu. W Szwajcarii chyba kibelki za darmo. Obskurny ten kibelek, powiem wam. Dobra, trzeba sobie przygotować coś do jedzonka. Składnikami tego wybornego lunchu będą ryż, troszkę przypalony, ale przez to bardzo smakowity. Lubicie smak przypalonego ryżu? Ja lubię. Ryż, soczewica, suszone pomidory. Trzy pomidorki zasłużyliśmy na trzy. Fasola. Czerwona fasola. Muszę odcedzić. Sos sojowy. Musztarda.
Ostatnio jeżdżąc po Europie zauważyłem, że jest sieć hipermarketów, gdzie jest taniej. Taka sieć nazywa się Eurospin. Tam na przykład puszka fasoli potrafi być tańsza niż w Biedronce czy Lidlu. Jest to po prostu jakiś kosmos. Ale to mnie właśnie oduczyło, żeby kupować całe jedzenie w Polsce, bo często jest po prostu drożej. Jedziemy. Szwajcaria. Tu się oddycha. Ale będziemy jechać tą drogą tam, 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 tam te wysokie góry. Tam gdzieś za tą przełęczą jest Chamonix. Chciałem wam coś pokazać. Udało się, dojechałem. Tam, słuchajcie, za chmurami na górze jest Mont Blanc. No ale dzisiaj, dzisiaj już jest Chamonix. Lecę szukać miejsca na kempingu. No i dojechałem. A ponieważ włączyłem zły tryb kamery, to nie dowiemy się, o czym mówię. Prawdopodobnie o pięknym Mont Blanc i o tym, jak bardzo jestem zmęczony i o tym, jak zaraz pójdę spać, ale... No i gdzie mi wcięło opaskę? A, jest. Pa, dobranoc. Rozpoczynamy życie kempingowe. Wczoraj padłem jak najszybciej, jeszcze musiałem naładować urządzenia, zgrać kartę z kamery i wszystko pozałatwiać. Niestety widzicie, tutaj wszędzie dookoła, o tam, są wspaniałe góry. Ciągle niewidoczne. Pędzę, lecę, szykuję wszystko, bo za półtorej godziny wpadają na metę pierwsi z T D S a, więc pakuję się, wskakuję w autobus i lecę do Chamonix na metę T D S a.
Jeszcze sprawdzam na szybko wyniki T D S a. W pierwszej piętnastce nie ma żadnego Polaka, więc y, mogę się chyba trochę wyluzować. Krystian od początku cały czas do przodu idzie. Zaczynał od sto trzydziestej szóstej pozycji i jest teraz czterdziesty ósmy na setnym kilometrze. Także widać, cały czas ładnie biegnie, przyspiesza. Na pewno ma jakieś kryzysy, ale porusza się cały czas do przodu i jest szybszy od innych. Okej, już prawie, prawie spakowany. Chciałem wam pokazać rzeczy, które zabieram ze sobą do Chamonix na, na relację. Nie jest tutaj trochę tego. Powerbank duży, którym nawet można ładować lapka. Dwa mniejsze powerbanki, baterie do GoPro, frytki, mój patencik do filmowania jednocześnie telefonem i GoPro, koc na GoPro, aparat, kupa kabli krótkich i długich, baterię do aparatu. W razie czego, jak mi się gdzieś uda złapać kawałek prądu, to do podładowania i samowyzwalacz do aparatu, do telefonu. No i oczywiście telefon. I oczywiście to, co mam w ręku, czyli GoPro. Taka sytuacja, to wszystko chcę wpakować do niewielkiego, do niewielkiego plecaka. Jeszcze muszę wziąć ze sobą trochę jedzenia, pewnie huelka zaleję, wodę, bo będę na mieście cały dzień. Tutaj mogę wrócić na kemping autobusem całkiem sprawnie, ale prawdopodobnie nie będzie mi się chciało. Spotkam tam mnóstwo znajomych. Chcę być przygotowany na cały dzień poza, poza kempingiem. Zdążyłem na autobus, zobaczcie. Tutaj ta biała czapa to Mont Blanc. No ej, wysiadłem z autobusu i powiem wam, że tylu trailrunnerów to ja nie widziałem na oczy jeszcze nigdy chyba w jednym miejscu. Tam góruje nad miastem Mont Blanc. Ja się muszę szybko zorientować, poszukać wszystkich najważniejszych miejsc, a przede wszystkim poszukać kawusi. Un café americano.
À emporter, monsieur?
Euh, ici.
Tout est ici?
Ici.
Oui. Et avec ceci.
Ale ogoliłem się dzisiaj specjalnie dla was. Zobaczcie, jak to miasto jest przepięknie położone.
Już widać wieżę kościoła, przy której jest meta. Z wielkimi emocjami czekam na pierwszego finishera T D S-a. Ile razy oglądaliśmy te filmiki, jak ci wspaniali biegacze dobiegają do mety, prawda? No to właśnie tędy. To właśnie tą uliczką. Właśnie rozmawiałem z jednym facetem, który pojutrze biegnie U T M B, a za tydzień biegnie razem ze mną U T M R. Wyobrażacie sobie? Dwa stumilowce, potężne stumilowce z ogromnymi przewyższeniami na przestrzeni jednego tygodnia. To jest jakieś... To jest, no pan był już nie młody, troszeczkę starszy ode mnie i widać, że zaprawiony w ultrabojach niesamowicie, ale pomimo wszystko dwa stumilowce, dziesięć jedenaście tysięcy przewyższenia na przestrzeni tygodnia. That is crazy. Chamonix budzi się powoli do życia. Jeszcze knajpki puste, jeszcze mało ludzi na ulicach. Mam nadzieję, że, że jednak przyjdą jeszcze osoby, tak żeby pierwszy wygrany T D S-a miał godne tutaj przywitanie. Bardzo na to liczę, bo sami na pewno dobrze rozumiecie, jak to jest nie mieć porządnego aplauzu, na, zwłaszcza na takim festiwalu jak U T M B. Tym samym zamknęło się podium męskie na T D S-ie. Właśnie przybiegł czwarty zawodnik. Ja muszę chwilkę odsapnąć. Muszę coś zjeść, muszę się czegoś napić. Tutaj jest ta moja ulubiona knajpa. Okazuje się, że jest zamknięta. Jest w remoncie. Ale patrzcie, patrzcie jak fajnie nad...
Jak fajnie nad strumieniem była położona. Naprawdę ekstra miejsce tutaj w Chamonix. Jeszcze jedno słówko o T D S-ie, bo się stra- straszny wypadek wydarzył. Na sześćdziesiątym trzecim kilometrze czeski biegacz w nocy spadł i zginął. Po dotarciu do szpitala niestety zmarł. I wszyscy zawodnicy, którzy byli za nim, zostali cofnięci i przewiezieni na metę. Więc dramat się straszny wydarzył. No, zdarzają się takie wypadki. Pamiętamy ostatnio, co się stało w Chinach, gdzie zginęło dwudziestu jeden trailowych biegaczy. No tutaj to był ewidentny pojedynczy przypadek, a tam w Chinach to był po prostu ewidentny błąd organizatora. Cześć!
Super, cześć, witam Grzesiek z Krakowa.
Cześć, Tomek z Konstancina.
Cześć, Grzesiek z Koła.
Cześć, Andrzej z Gniezna, witam.
No i, no i bardzo miło.
My lecimy w trójeczkę U T M B, tutaj kolega C C C. Oby wszystko było dobrze, pogoda żeby zagrała, a tak poza tym no to...
Trzymamy kciuki za pogodę, patrzymy na to, co się z T D S-em stało w tej chwili.
Tak jest.
No właśnie.
Tak, yy, ale myślę, że u nas tak nie będzie i to...
No trzymamy kciuki, no tam coś podziało się więcej niż póki co było wiadomo.
Ale to była pogoda, czy po prostu...
Wydaje nam się, że pogoda, że
Że pogoda, pogoda.
Pogoda. Deszcz padał, nie?
tak, tak, że tam deszcz padał.
W nocy?
Słyszeliśmy, że taki tam przymrozek delikatny był, więc mogło trochę oszronić, trochę było ślisko, no,
I do góry, do góry,
Tym bardziej, że tam dwa pięćset na przełęczy, więc
ciężko.
Tak.
no...
Tak.
że wszyscy na pewno tym żyją i mają to z tyłu głowy na pewno, nie? I to też organizacyjnie na pewno też bardzo mocno wpłynie na, na całe zawody dzisiejsze, nie? Na pewno. Że mnóstwo ludzi tutaj widać z T D, z, z T D S, którzy gdzieś tam no pewnie są, a powinni być na trasie, nie?
Patrzyłem wcześniej, to było tysiąc dwieście prawie D N F-ów, tak?
Tak, tak.
Niesamowite.
Tu widać też...
Do tej pory chyba jeszcze autokary zwożą, nie? Tych biegaczy.
Tak, to jest myślę duża operacja, a jak tam widzieliśmy, no to niektórzy czekali w zasadzie chyba za decyzją nawet na tym, na tym podejściu, kilka godzin nawet, nie? A tam już myślę, że było na pewno mocno zimno, więc na pewno folie termiczne poszły w ruch i każdy się ratował już wtedy, nie?
Mhm.
Bo zejście na dół też jest problematyczne. Widzieliśmy to na, na Facebooku, nie? Też.
Smutna wiadomość, wiadomo, i jakby każdy to w głowie ma, ale mam nadzieję, że dalsze starty jakby nie będą miały żadnych konsekwencji związanych z, tą, z tym wypadkiem. No nic, no wysokie góry trzeba uważać, tak, no jakby.
No T D S jest, T D S jest taką trasą dosyć dziką też, nie? I tam jest dużo...
Tak, wymagającą.
No, bardzo trudną technicznie.
Tak, trudną technicznie. No nic. Trzymam za was kciuki, chłopaki.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy, cześć.
Trzymajcie się, pa. Spotkałem kolejnych ludzi tutaj w Chamonix, Polaków, którzy słuchają podcastu i miło się z nimi przywitać.
Wielkie dzięki, super robota, rób tak dalej i
Fajnie. Spoko. Jak macie jakieś uwagi, coś chcielibyście inaczej albo innych gości, to <laughs> proszę.
mało. Mało.
Pozdrawiam, cześć.
Trzymaj się, hej.
Mało, mało wszystkim podcastów. No co ja poradzę, no. Nie rozdwoję się.
Czas na przerwę i na zjedzenie czegoś. Wegański dalbacik. Bardzo przyjemne. Zróbmy go. I witam was z tyłu mety U T M B. Zazwyczaj wszyscy przylatują z tamtej strony. Tutaj w ogóle przepiękna jest zabudowa w Chamonix. Architektura jest wspaniała. A tutaj, tam w tym budynku na dole, tuż za metą, jest jeden z najbardziej znanych barów. W środku jest mnóstwo starego sprzętu narciarskiego. No tutaj chyba siedział każdy wspinacz, każdy narciarz. Może uda mi się tam coś nakręcić. Zobaczmy. Te czapki są pozostawione przez turystów, którzy tutaj przychodzą i zostawiają kawałek swojej garderoby, dlatego ich tutaj tyle jest. No i tak spacerując po Chamonix natknąłem się na wpadającego na metę Krystiana Ogły.
Ach. Ach. Nie, to jest rzeźnia ten bieg.
Maseczki, maseczki, Krystian.
Jak ja wchodziłem, strzeliły trzy pioruny i nagle takie oberwanie, że po prostu ręce mi zamarzały, nie? Założyłem rękawiczki, ale za późno. Musiałem grzać tam z góry, żeby się rozgrzać.
No, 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 no.
Aj, ale lampa, miało być kurczę chłodno.
<laughs> Miał być deszcz, nie?
Co za sadysta wymyślił tą trasę. Te dwutysięczne zbiegi i podejścia są po prostu e, katujące. U T M B jest moim zdaniem łatwiejsze trochę. No dobra, już odpocząłem.
Gratulacje, cała Polska ci kibicowała.
Dziękuję bardzo, no nie wiedziałem.
Brawo!
O.
To, to ja biję brawo. Możemy do cienia przejść?
Zaledwie godzinę za Krystianem przybyła na metę pierwsza Polka, Marta Wenta. Mogę cię nakamerować?
No, no dobra, czekaj, cze- a skąd jesteś?
Cześć Kamil. E, ja jestem z podcastu BlackHatUltra, kojarzysz?
A, kojarzę, kojarzę, tak.
No.
Nikomu nie mówiłam, że biegnę, bo w ogóle chciałam spróbować i sprawdzić się na takim dystansie. Eee, no i jakoś tak wyszło i super, po prostu pięknie, pięknie, ciężko, ale generalnie cudownie. Bardzo mi się podobało.
W doskonałym jesteś nastroju, widzę, i w formie.
No tak, ja myślałam, że jestem dziewiąta, okazało się, że jestem szósta, więc jakby w ogóle super, nie? W ogóle jestem mega zadowolona, bo ja nie miałam żadnych celi tutaj, w ogóle nic i wow.
Tak. Tego dnia postanowiłem już opuścić towarzystwo wspaniałe na mecie i udać się na kemping i na trening. No cześć kochani, wyrwałem się z festiwalowego zgiełku. Troszkę rozprostować nóżkę, bo zawody się zbliżają i nie można tak zamulać. Ja tutaj na U T M B nie biegnę, ale za tydzień, za tydzień biegnę U T M R. Tutaj są takie szlaki, słuchajcie, że jak wyznaczałem trasę w aplikacji, to gdziekolwiek nie postawiłem znacznika, to od razu się robi pięćset w górę. Jak chce się zrobić pętelkę dziesięć kilometrów, to tak osiem stówek i w ogóle bez problemu się tutaj łapie. To jest jakieś obłędne miejsce. Oczywiście można biegać po, o, po takich ścieżkach w prawo i w lewo do Chamonix z powrotem. Można, ale jak chce się złapać jakiś widoczek, to po prostu to jest momentalnie się łapie z setki metrów w górę. Lecę odwiedzić punkt kontrolny w Les Houches na trasie T D S. Może jacyś Polacy będą jeszcze? Jesteśmy w, w Les Houches na punkcie. O, jakiś zawodnik wychodzi z punktu. Brawo! Zmęczony już, nie ma siły za bardzo. Nie mogę tutaj wejść na punkt, no bo COVID i pewnie tysiąc różnych obostrzeń. Ale spróbuję wam jakoś tutaj pokazać, jak punkt wygląda.
O, tak właśnie, tak właśnie punkt wygląda. No dobra, ja sobie lecę dalej. Mieszkałoby się tutaj, co?